Ten dzień w pracy dla Jessici rozpoczął się od bardzo przyjemnego wydarzenia. Dziewczyna pracowała jako pielęgniarka na oddziale urazowym szpitala klinicznego i codziennie przyprowadzała nowych pacjentów, których niezmiennie otaczała opieką i uwagą. Większość z nich nie przebywała w szpitalu dłużej niż miesiąc, ale zdarzały się wyjątki. Takim wyjątkiem stał się pacjent z sali znajdującej się na końcu korytarza. Był to młody chłopak, którego przyjęto 2 lata wcześniej z ciężkim urazem głowy. Niestety, mimo wszelkich wysiłków lekarzy, ofiara zapadła w śpiączkę i nikt nie był w stanie przewidzieć, kiedy z niej wyjdzie. Ten dzień nie na próżno stał się wyjątkowy w życiu młodej pielęgniarki Jessiki. Po części wynikało to z faktu, że dziewczyna miała wtedy urodziny, dopisywał jej więc doskonały nastrój. Najważniejszym prezentem dla Jessiki było to, że pacjent leżący na końcowej sali nagle wyszedł ze śpiączki. To prawdziwy cud! Zdecydowanie trzeba wezwać pana Matthewsa! Wykrzyknęła dziewczyna, gdy tylko rano weszła na oddział. Wkrótce wokół zdezorientowanego pacjenta zebrała się cała rada lekarska. Jak się czujesz? Jak masz na imię? Czy wiesz, co dokładnie ci się przydarzyło? Spytał pan Matthews po zbadaniu pacjenta. Czuję się dobrze, ale po prostu nic nie pamiętam. Nie znam nawet swojego imienia, odpowiedział pacjent zawstydzony, dotykając się rękami za głowę. Cóż, to nic dziwnego, młody człowieku. Trafiłeś do nas z poważnym urazem głowy, a chwilowa amnezja to nieodłączny towarzysz wstrząsów mózgu, odpowiedział lekarz, robiąc notatki. Młody pacjent skinął głową ze zrozumieniem i spróbował wstać z łóżka. Od nagłych ruchów zakręciło mu się w głowie i gdyby nie Jessica, z pewnością upadłby na podłogę. Nie spiesz się, nie wszystko naraz, masz jeszcze czas, powiedziała pielęgniarka, pomagając pacjentowi położyć się do łóżka. Przez te 2 lata Jessica tak bardzo przyzwyczaiła się do tego pacjenta, że nawet nadała mu imię – Michael. W głębi duszy dziewczyna bardzo go lubiła, a on, nie pamiętając swojej przeszłości, jakby na nowo się narodził. Przyjął nawet swoje nowe imię nadane mu przez pielęgniarkę i stał się Michaelem. Tak się złożyło, że pod nieobecność krewnych Jessica była mu najbliższą osobą. Mimowolnie młodzi ludzie zaprzyjaźnili się i zanim chłopak wyszedł ze szpitala, personel żartobliwie nazwał ich już małżeństwem. Związek, który rozpoczął się w murach szpitala, wyszedł poza nie i trwał nadal. Powiedz mi, po co ci ten biedak, który nic nie pamięta? Byłoby lepiej, gdybyś zwróciła uwagę na Patryka, powiedziała pewnego razu przyjaciółka Jessiki. Faktem było, że Linda od dawna marzyła, by Jessica poślubiła jej brata i wtedy staliby się rodziną. Jak to się jednak mówi, serce nie sługa. W końcu to Michael zawrócił w głowie Jessice, a Patryka traktowała jedynie jako przyjaciela. Po wypisaniu ze szpitala Michael przeniósł się do domu młodej pielęgniarki, która mieszkała samotnie i skromnie. Para cieszyła się swoim towarzystwem i dziękowała losowi za to, że ich połączył.
Kochanie, zdecydowanie muszę znaleźć pracę. Nie mogę cały czas korzystać z twojej dobroci. Opiekowałaś się mną całe 2 lata, powiedział Michael, gdy mieszkał w domu swojej dziewczyny od około miesiąca. Porozmawiam z bratem Lindy. Pracuję dla firmy budowlanej jako hydraulik. Nie sądzę, aby odrzucił asystenta takiego jak ty, odpowiedziała Jessica, próbując uspokoić chłopaka. Patrick przyjął ten pomysł i wkrótce Michael opanowywał już umiejętności nowego zawodu. Chociaż w ich duecie Patrick był uważany za starszego, z czasem Michael pod kątem umiejętności praktycznie stał mu się równy. Niestety, bez względu na to, jak bardzo Michael starał się przypomnieć sobie swoją przeszłość, pamięć do niego nie wracała. Nie tracił jednak wiary i z optymizmem patrzył do przodu, mając nadzieję, że kiedyś wszystko się ułoży. Pewnego razu firma budowlana, w której pracowali młodzi hydraulicy, otrzymała zlecenie na wykonanie remontu w domu zamożnych ludzi. W rezydencji zaplanowano całkowitą wymianę rur i kanalizacji, więc Patrick i Michael pojechali tam razem. Dom już częściowo był w remoncie, a robotnicy kręcili się wokół, nosząc meble i materiały budowlane. Ku wielkiemu zaskoczeniu Michaela nagle miał déjà vu, które nasiliło się z każdą minutą jego pobytu w rezydencji. Chodził z pokoju do pokoju i patrzył na ściany, jakby rozpoznawał coś dawno zapomnianego lub przeżytego w przeszłości. Nagle w jednym z pokoi Michael zobaczył stojącą na stole fotografię w czarnej ramce. Początkowo myślał, że wszystko, co zobaczył, było tylko wytworem jego wyobraźni. Potem, przyglądając się dokładniej, zdał sobie sprawę, że nie było o tym mowy. Okrzyk zdziwienia Patricka, który właśnie wszedł do tego samego pokoju, był tego wyraźnym potwierdzeniem. Kuriozalność sytuacji polegała na tym, że ze zdjęcia w ramce żałobnej patrzył Michael. To nie ty, prawda? Zapytał Patrick zszokowany. Nie wiem, ja nic nie pamiętam, wyszeptał Michael, blednąc. W tym momencie do pokoju wszedł kierownik, który pod nieobecność właścicieli nadzorował wszystkie prace remontowe. Przepraszam, ale kim jest ten człowiek na zdjęciu? Spytał nieśmiało Michael. To Stanley, nieżyjący właściciel domu. Mówią, że znaleziono jego samochód spalony 3 mile od miasta. Niestety ciała pana Greena nie odnaleziono i raczej to się nie uda. Minęły już 2 lata, odparł kierownik, podejrzliwie patrząc na Michaela. Mężczyzna zauważył oczywiście uderzające podobieństwo pomiędzy hydraulikiem a właścicielem domu. W tym momencie jasny błysk dosłownie przeszył mózg Michaela. Przykucnął z bólu i chwycił się za głowę, po chwili siadając na krześle. Michael, co się z tobą dzieje? Źle się czujesz? Wykrzyknął zaniepokojony Patrick, dotykając ramienia kolegi.
Michael nie mógł już odpowiedzieć facetowi, bo lawina wspomnień zalała nagle jego głowę. Kierownik spojrzał niespokojnie na hydraulika miotanego bólem głowy i nie wierzył własnym oczom. Michael już wiedział, że tak naprawdę nazywa się Stanley i w rzeczywistości był odnoszącym sukcesy biznesmenem, a nie hydraulikiem. Obrazy i wydarzenia przetaczały się przez jego głowę wirując, prowadząc do traumatycznych wydarzeń sprzed lat. Tego pamiętnego wieczoru Stanley wracał z pracy wcześniej niż zwykle i chciał zrobić niespodziankę swojej żonie. Widząc światło palące się w oknach sypialni, uśmiechnął się, nastawiając się na przyjemny, romantyczny wieczór i noc pełną namiętności. Gdy Stanley wszedł do pokoju, z przerażeniem zobaczył, że jego żona Rebeka nie jest w łóżku sama. Kochankiem niewiernej żony okazał się jej osobisty kierowca Joseph, wynajęty przez właścicieli domu pół roku wcześniej. Wściekłość natychmiast przeszyła mózg Stanleya i wtedy rzucił się z pięściami na sprawcę. Joseph, śmiertelnie przerażony, praktycznie nie stawiał oporu, dlatego biznesmenowi udało mu się zadać kilka ciężkich uderzeń w twarz. Potem ktoś od tyłu uderzył Stanleya z dużą siłą w głowę i zakrwawiony upadł na podłogę. Niespodziewanym wybawcą Josepha była Rebeka, która zaatakowała męża brązowym pucharem za zajęcie przez niego trzeciego miejsca w ogólnomiejskich zawodach pływackich. Potem Joseph, chcąc się zemścić, zaczął bić nieprzytomnego biznesmena. Zdając sobie sprawę, że właśnie popełnili okropną zbrodnię, kochankowie postanowili pozbyć się ciała Stanleya. Na szczęście Rebeka i Joseph nie wiedzieli, że ten jeszcze żyje. Po załadowaniu nieszczęsnego biznesmena do bagażnika wywieźli go z miasta samochodem Rebeki pod osłoną nocy i tam wrzucili do przydrożnego rowu. Gdy kochankowie wrócili do domu, zobaczyli, że popełnili błąd. Samochód Stanleya wciąż był zaparkowany przed domem i stanowił wyraźne potwierdzenie, że biznesmen nigdzie nie wyjechał. Dlatego Joseph i Rebeka wyjechali wtedy z miasta dwoma samochodami, gdzie spalili Chevroleta należącego do Stanleya. Być może ta pomyłka kochanków uratowała życie biznesmenowi. W końcu, gdyby załadowali ciało Stanleya do jego samochodu, biznesmen nie byłby już w stanie uciec. Leżącego w rowie Stanleya następnego ranka odnaleźli drogowcy i wezwali karetkę. Niestety mężczyzna nie miał żadnych dokumentów potwierdzających jego tożsamość. Dlatego dla lekarzy oddziału urazowego przez prawie 2 lata pozostawał człowiekiem bez imienia i przeszłości. Wszystko to przemknęło przez głowę Stanleya w ciągu kilku sekund. Patrząc na kierownika powiedział: Panie Hopkins, jestem właścicielem tego domu, ale straciłem pamięć. To nieistotne. Niech pan nikomu nie mówi o tym, czego się dzisiaj dowiedział, przynajmniej przez kilka dni. Będę bardzo wdzięczny.
Pan Hopkins okazał się człowiekiem wyrozumiałym i od razu zgodził się pomóc biznesmenowi. Od niego Stanley dowiedział się, że Rebeka wraz z Josephem poleciała na odpoczynek na Bahamy i miała wrócić dopiero za kilka dni. Przede wszystkim biznesmen był zszokowany faktem, że jego niewierna żona miała dziecko, którego ojcem, sądząc po czasie, mógł być tylko kierowca Joseph. No nic, teraz wyrównamy rachunki ze wszystkimi, powiedział Stanley i zacisnął pięści. Patrick, zdrętwiały ze zdumienia, stał obok i nie wiedział, co dalej robić. Nigdy nie widział swojego kolegi tak zdeterminowanego. Po raz pierwszy od 2 lat Stanley nabrał pewności siebie i poznał sekrety swojej przeszłości. Uznawszy poparcie Patricka, młody biznesmen udał się do rodziców, którzy od dawna uważali jego za zmarłego. Nie trzeba dodawać, jakiej radości doświadczyli starsi ludzie, gdy zobaczyli syna po 2 latach rozłąki. Chociaż historia Stanleya wydawała im się niesamowita, była prawdziwa od początku do końca. Przede wszystkim zachwycona była Jessica, która znalazła w byłym pacjencie, który stracił pamięć, kochającego i troskliwego męża. Ku wielkiemu zaskoczeniu Stanleya Jessica również przygotowała dla niego niespodziankę. Jestem w ciąży, kochanie, szepnęła kobieta i przytuliła ukochanego męża. Gdy Rebeka i Joseph wrócili z wakacji na Bahamach, policjanci czekali na nich na lotnisku, zakuwając ich w kajdanki. Do tego czasu Stanley złożył już niezbędne zeznania, a zatrzymanie zbrodniarzy było nieuniknione. Zdając sobie sprawę, że syn Rebeki zostanie bez rodziców, biznesmen wziął chłopca pod swoją opiekę, nie czyniąc rozróżnienia między swoim a obcym. Stanley od dawna marzył o dzieciach, a teraz, gdy USG pokazało, że będą mieli córkę, był niesamowicie szczęśliwy, że do jego rodziny z Jessicą dołączy także chłopiec, który stanie się bratem noworodka. To oznaczało tylko jedno: w ich nowym domu radosne głosy dziecięce i dźwięczny, radosny śmiech będą rozbrzmiewały długo.